Architekt na tropie, tanie a dobre, W I S K. Zapraszam Was na przegląd. Słuchajcie, przyszła piękna pogoda, a wraz z nią nastrój, żeby wyjść na taras, balkon czy do ogrodu. No i wtedy, jeśli sobie wyjdziemy, warto, żebyśmy mieli na czym usiąść. Znalazłam świetny fotel. Zajmuje niedużo miejsca, czyli jeśli macie mały balkon albo taras, on się zmieści. Jest kompaktowy, ale w środku mamy bardzo dużo przestrzeni. Poduszka komfortowa. Jest to technoratan, więc na deszcz i słońce się nadaje, nic mu się nie stanie. Tutaj mamy no takie, wiecie, przykrycie, więc mamy takie poczucie błogości. I teraz słuchajcie, najlepszy hit. Wygląda super, wygodny jest. No i teraz ja Wam powiem, że to kosztuje dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Nie będziecie zachwyceni, bo to seria Tanie a dobre. I teraz, skoro tanie a dobre, mam promkę tysiąc sto złotych na wersję czarną. Jeśli komuś czarna lepiej pasuje, to za tysiąc sto złotych to jest mega deal, bardzo dobra cena. Do dwudziestego drugiego czerwca, tak powiedział mi tutaj pan w sklepie, więc ci, którzy mają ochotę, niech lecą jak najszybciej, żeby go chwycić. W klimacie outdoorowym zauważyłam stolik. Skoro już mamy skompletowany fotel, to może do niego dołączyć jakiś stolik. Ten ma bardzo, ale to bardzo fajny kolor. Jest nieduży, zaokrąglony. Ten ergonomiczny kształt na pewno pozwoli swobodnie się wokół niego poruszać. Ale to, co podoba mi się w nim najbardziej, to to nieregularne szkło. Ono jest bardzo, ale to bardzo w trendach i wygląda naprawdę świetnie. Pomieści tutaj to, co trzeba, a jego cena, słuchajcie, też jest bardzo fajna, bo kosztuje sto sześćdziesiąt dziewięć złotych. Światło buduje atmosferę zarówno na zewnątrz, jak i wewnątrz. Żeby podbić ją, stosujemy różnego rodzaju punkty oświetleniowe. No właśnie też może takim punktem być latarnia. Ryflowane, nieprzyzierne szkło, czyli takie niebezpośrednie światło, przymglone lekko. Zieleń tutaj w takim właściwie retro klimacie ta latarenka. Bardzo mi się ona podoba. I słuchajcie, kosztuje teraz pięćdziesiąt pięć złotych ze stu dziewięciu, więc warto ją chwycić. Znalazłam obłędny zestaw wypoczynkowy, słuchajcie. Zrobi na Was wrażenie, jak o nim poopowiadam i powiem Wam co i jak z ceną. Jest wykonany z drewna eukaliptusowego, bielony, więc mamy do czynienia z naturalnym materiałem. E, ława jest wygodna, bo na niej siedzę i to już dłuższy czas, bo nagrywam i odcinek na Instagrama i na YouTube'a. E, siedzisko ma obłędny kolor e, beżu. Bardzo lubię odsłonę właśnie takiego wybarwienia, nieoczywistego beżu, ale taki, który naprawdę ładnie się prezentuje. Cały zestaw składa się z dwóch foteli, stolika i ławy, więc już mamy dużo elementów e, do wypełnienia tarasu, balkonu czy ogrodu. I to wszystko kosztuje, słuchajcie, dwa dwieście pięćdziesiąt do dwudziestego drugiego czerwca, bo później wraca stara cena trzy i pół tysiąca, więc warto to chwycić. Podobno w Gdańsku jest to ostatnia sztuka, więc słuchajcie, no chyba to świadczy o tym, że to jest dobry deal. Jeśli macie mały budżet, to ja mam dla Was świetny parasol w małych pieniądzach. sto dwadzieścia złotych za y, uroczy mm, parasol, który ma takie kropeczki. No, moim zdaniem to wygląda jak prosto sprowadzony z Francji. Do tego takie frędzelki wykonane ze sznura. Sami przyznajcie, że jest on uroczy. Ja bardzo lubię wazony, ale to już pewnie wiecie, oglądając moje odcinki. Ale ten tutaj, słuchajcie, uroczy wazon nie będzie pełnił typowo funkcji takiej, żeby przechowywać kwiaty i je poić, a funkcję ozdoby, takiej małej rzeźby wyeksponowanej na regale. On naprawdę przypomina mi takie wazony z Zary, które są drogie, a ten tu kosztuje sześćdziesiąt pięć złotych, więc myślę, że warto na niego wydać taką kasiorę. I nazywa się ten wazon, gdybyście szukały, Iwar, przez V. A ta donica ma takie nawiązanie również do natury, mi przypomina hiszpańskie klimaty. Wyobrażam sobie zasadzenie tutaj jakiejś oliwki czy jakiegoś innego kwiatka, kosztuje dziewięćdziesiąt złotych, jestem dla niej na tak. Ten wazon już kiedyś w przeglądzie był, ale o tym zapewne nie wiecie, bo oglądacie YouTube'a, a był na Instagramie. Bardzo go lubię, też mam go u siebie w domu, słuchajcie, podobają mi się te przetarcia koloru, które tutaj dyskretnie wyskakują. Trochę tego różu, niebieski, tutaj takiego beżu. Bardzo to dobrze jest zastosowane kolorystycznie. Jego wzornictwo, proporcje, tu wszystko się zgadza. Możemy go postawić na podłodze i wyeksponować jakąś kompozycję kwiatową, jak również na stole w salonie czy w kuchni. Jestem dla niego super mega na tak, kosztuje sto trzydzieści pięć złotych, lećcie po niego. Czarny wazon z takim nawiązaniem wprost jakby do natury. Jest nieregularny, tutaj z takimi białymi przecierami. Dla mnie wygląda tak wulkanicznie. Podoba mi się proporcja, wysokość, wszystko tutaj gra. Kosztuje dziewięćdziesiąt złotych. Taka niepozorna ta lampka jednak zwróciła moją uwagę i przy bliższym poznaniu ona, słuchajcie, zyskuje. Przepiękny jest ten kolor tego błękitu, przypomina niebo, mm, trochę marmur. Bardzo ładnie oświetla tutaj tą część, bo nie ma tego bezpośredniego rażenia światła, jest ono takie tutaj przydymione, buduje nastrój i klimat, kosztuje sto czterdzieści dziewięć złotych.
Natura beże, lubicie to. Więc mamy tutaj bardzo ładną odsłonę beżowej poduszki z takimi e, nitkami, z nawiązaniem do natury, ale natura też jest w składzie, bo mamy sto procent bawełny, czterdzieści na sześćdziesiąt taka proporcja tej poduszki, wymiary i czterdzieści złotych kosztuje. Znalazłam super mega szklanki, kosztują dziewięć złotych, są ryflowane w poziomie i w pionie, przez co nadają, e, te ryflowania mega ciekawy efekt w odbiorze na żywo, jakie trzymamy w ręku. Doskonałe na lato, lećcie po nie. Sami przyznajcie, że znalazłam bardzo nietypowe miski, talerze. Zobaczcie, jak dwa takie talerze w zestawie ze sobą już tworzą bardzo ładną kompozycję. Zmultiplikowane na stole będą na pewno zwracały na siebie uwagę. Czy na święta, czy tak na co dzień, czy latem. Słuchajcie, to jest bardzo ładny element, który ozdobi stół. szesnaście pięćdziesiąt ten element, a ten dwadzieścia pięć i jestem na tak. Uwielbiam naturalne materiały, drewno, kamień. To jest, e, coś, co broni się we wnętrzu, jest szlachetne i pięknie się starzeje. I tu mamy kamień. Jestem ogromnie podekscytowana, bo jak dorwę w dobrej cenie taki piękny, e, produkt, no to serce się cieszy. Słuchajcie, taca okrągła, e, o pięknym, e, rysunku, e, takim niebanalnym. Zobaczcie, no bo kamień ma to do siebie, że on jest nieregularny i zaskakuje, e, w-, pod każdym kątem. Możemy na tej tacy wyeksponować na przykład biżuterię w sypialni, w łazience kosmetyki postawić, perfum, e, w salonie możemy tutaj jakąś świeczkę wyeksponować. Ileż to funkcji taka taca, e, daje. Kosztuje teraz siedemdziesiąt pięć złotych, nazywa się Waldemar przez V.